Okej, panowie, porozmawiajmy o tym momencie. Wiecie, o którym mówię? Jesteś ze swoją partnerką. Nastrój jest odpowiedni. Jest między wami więź. Pożądanie działa na najwyższych obrotach. Ale wtedy to się dzieje, a raczej nie dzieje się. Ten moment oczekiwania, który nagle zamienia się w zimną falę niepokoju. W twoim żołądku pojawia się supeł, a wewnętrzny monolog zaczyna krzyczeć. No dalej, nie znowu. Dlaczego moje ciało mnie teraz zdradza? To wyjątkowo frustrujące i głęboko samotne uczucie. A co robimy jako pierwsze? Zaczynamy obwiniać różne rzeczy. Obwiniamy nasz wiek, obwiniamy ten stresujący projekt w pracy. Obwiniamy posiłek, który zjedliśmy. Wracamy do tej samej starej śpiewki, że to po prostu nieunikniona część starzenia się i że nasze jedyne opcje to mała niebieska pigułka albo nic. Akceptujemy to jako porażkę. Ale co jeśli powiem wam, że to kłamstwo? Co jeśli powiem wam, że przez tysiące lat starożytni uzdrowiciele wiedzieli o zestawie przełączników na waszym ciele? Trzech konkretnych punktach, które, gdy zostaną odpowiednio naciśnięte, mogą pomóc skierować potężny przepływ krwi dokładnie tam, gdzie go potrzebujecie, dokładnie wtedy, gdy go najbardziej potrzebujecie. To nie jest fantazja, to praktyczna technika, sekret ukryty na widoku, język, którym wasze własne ciało tylko czeka, aż zaczniecie się posługiwać. Ale zanim w to wejdziemy, powiedzcie mi, skąd nas oglądacie. Czytam i odpowiadam na wszystkie komentarze. A teraz zaczynajmy. Jestem doktor Katarzyna Nowak, specjalistka w dziedzinie zdrowia mężczyzn i urologii. Poświęciłam swoją karierę jednej prostej prawdzie. Pomaganiu mężczyznom takim jak wy zrozumieć, że wasze ciało ma niesamowity, niewykorzystany potencjał do leczenia i sprawności. Szczerze mówiąc, martwi mnie, jak wielu dobrych mężczyzn czuje się bezsilnych w tej kwestii. Wierzą, że ich jedynym wyborem jest recepta z apteki lub cicha frustracja, nigdy nie badając niesamowitych mechanizmów, z którymi się urodzili. Wyjaśnijmy sobie bardzo jasno, czym tak naprawdę jest erekcja. W swej istocie jest to zdarzenie hydrauliczne. To nie magia, to hydraulika. Chodzi o krew, która napływa i jest tam zatrzymywana. Problem w tym, że wasz układ nerwowy działa jak główny sterownik całej tej hydrauliki. Kiedy jesteś zestresowany, niespokojny lub po prostu pogrążony w myślach, twoje ciało przechodzi w tryb walcz lub uciekaj. Myśli, że istnieje zagrożenie, a podczas zagrożenia ostatnią rzeczą, jaką wasze ciało chce zrobić, jest wysyłanie cennej, natlenionej krwi do penisa. Wysyła ją do serca, płuc i nóg, żebyś mógł uciekać. Zawory intymności zostają zamknięte. I tu właśnie wkraczają te starożytne punkty uciskowe. To nie jest mistyczna praca z energią. To namacalny sposób komunikacji z waszym układem nerwowym. Pomyślcie o tym, jak o ręcznym obejściu tego wadliwego alarmu awaryjnego. A współczesna nauka zaczyna to nadrabiać. Metaanalizy badań nad akupunkturą, która wykorzystuje dokładnie te same punkty, leczeniu zaburzeń erekcji wykazały skuteczność na poziomie od pięćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu dziewięciu procent u niektórych pacjentów. To znaczące. Pokazuje to, że stymulując te konkretne ścieżki, możemy wywołać prawdziwą, mierzalną odpowiedź fizjologiczną. To potężne narzędzie o niewiarygodnie niskim ryzyku, które możecie dodać do swojego arsenału, a wszystko zaczyna się od zrozumienia pierwszego punktu. Aby naprawdę zrozumieć potęgę tego, pozwólcie, że opowiem wam o moim pacjencie. Nazwijmy go Jan. Jan był sześćdziesięcioośmioletnim emerytowanym architektem z Warszawy i był typem pacjenta, jakiego pragnie każdy lekarz. Był proaktywny, dbał o dietę, dbał o codzienne spacery wzdłuż Wisły, kontrolował swój cholesterol. Robił wszystko jak należy. Nie siedział na kanapie, czekając, aż jego zdrowie się pogorszy. Aktywnie walczył, by pozostać witalnym. Ale w jednej dziedzinie, która miała ogromne znaczenie dla jego poczucia tożsamości i dla jego małżeństwa, uderzał w mur, a frustracja zżerała go od środka. Czuł się całkowicie zdradzony przez własne ciało. To nie był dla niego tylko problem fizyczny. To był złodziej kradnący intymność, którą on i jego żona dzielili przez ponad czterdzieści lat. Nigdy nie zapomnę, co powiedział mi podczas jednej z naszych pierwszych konsultacji. Jego głos był ledwie szeptem. Spojrzał na swoje dłonie i powiedział: Pani doktor, czuję się mniej męski. To nie chodzi tylko o akt fizyczny. Chodzi o więź, którą tracę z kobietą, którą kochałem całe życie. Czuję, jakby ta część mnie po prostu zniknęła. Był wyczerpany walką. Był na skraju poddania się, zaakceptowania, że ten rozdział jego życia po prostu się skończył, że to zamknięta książka. To właśnie w tym momencie, gdy był w najgorszym dołku, powiedziałam mu, że zaczniemy nie od nowej recepty, ale od mapy. Mapy do panelu sterowania jego własnego ciała. A pierwszy punkt na tej mapie jest prawdopodobnie najważniejszy – epicentrum męskiej energii. Starożytni Chińczycy nazywali go Guan Yuan, co pięknie tłumaczy się jako brama pochodzenia lub morze energii. W nowoczesnej terminologii anatomicznej nazywamy go naczynie poczęcia cztery. Możecie go łatwo znaleźć. Znajduje się około trzech do czterech szerokości waszych własnych palców, bezpośrednio pod pępkiem. Teraz większość mężczyzn instynktownie wierzy, że cała akcja, cała kontrola znajduje się bezpośrednio w samym penisie. Ale ukryta prawda jest taka, że główny panel sterowania dla całego regionu miednicy, skrzynka przyłączeniowa dla przepływu krwi i energii nerwowej, znajduje się właśnie tam, w dolnej części brzucha. Więc co się dzieje, gdy naciskasz ten punkt? Pomyśl o tym jak o wysyłaniu bezpośredniego sygnału do wewnętrznego centrum dowodzenia twojego ciała. Kiedy stosujesz tu mocny, stały nacisk, stymulujesz pęczek lokalnych nerwów. Te nerwy następnie uwalniają kluczową cząsteczkę zwaną tlenkiem azotu, prosto do otaczającej tkanki. Otóż tlenek azotu jest ostatecznym strażnikiem przepływu krwi. To sygnał chemiczny, który mówi mięśniom gładkim w ścianach tętnic, żeby po prostu się zrelaksowały. Otworzyły.
Poszerzyły kanał. Kiedy te tętnice się rozluźniają, to jak otwarcie śluzy. Pozwala to na potężny, niezakłócony napływ krwi do penisa, tworząc ciśnienie hydrauliczne potrzebne do silnej erekcji. Może to brzmieć znajomo, ponieważ jest to dokładnie ta sama ścieżka, na której działają leki na receptę. Różnica? Uczysz się aktywować uwalnianie naturalnych zasobów własnego organizmu. Prosto u źródła, na zawołanie. To był pierwszy punkt, którego nauczyłam Jana i szczerze mówiąc spojrzał na mnie, jakbym była szalona. Był sceptyczny, ale był też wystarczająco zdesperowany, by spróbować. Więc z całym swoim sceptycyzmem Jan zgodził się spróbować. I to jest dokładnie ta technika, której go nauczyłam i której chcę, żebyście wy się teraz nauczyli. Możecie to robić leżąc lub siedząc wygodnie na krześle. Najpierw po prostu znajdźcie to miejsce ponownie. Połóżcie cztery palce poziomo na brzuchu, tak aby góra waszego palca wskazującego dotykała dołu pępka. Punkt, naczynie poczęcia cztery, jest dokładnie tam, tuż pod waszym małym palcem. Teraz weźcie opuszki palców drugiej dłoni. Opuszki dwóch lub trzech palców działają najlepiej i umieśćcie je dokładnie na tym punkcie. Będziecie stosować mocny, stały nacisk prosto w dół. Nie próbujecie wywołać ostrego bólu, ale powinniście czuć wyraźny, solidny ucisk. Pomyślcie o tym, jakbyście próbowali przyciągnąć uwagę nerwów głęboko pod powierzchnią. A oto najważniejsza część. Naciskając, weźcie powolny, głęboki wdech przez nos. Nie oddychajcie tylko klatką piersiową. Oddychajcie głęboko brzuchem. Poczujcie, jak wasz brzuch rozszerza się pod palcami. Utrzymujcie ten mocny nacisk przez dwadzieścia do trzydziestu sekund, oddychając powoli i miarowo. Następnie przez kolejne dziesięć sekund, wciąż naciskając, zacznijcie wykonywać powolne, delikatne, okrężne ruchy w tym samym miejscu. Po dziesięciu sekundach kręcenia powoli zwolnijcie nacisk, wydychając w pełni powietrze przez usta. To jest jeden cykl. Powiedziałam Janowi i mówię wam, żebyście zrobili to dwa lub trzy razy. To nie jest tylko ćwiczenie mechaniczne. Głębokie oddychanie jest tym, co mówi całemu waszemu układowi nerwowemu, aby wyłączył ten alarm walcz lub uciekaj. Sygnalizuje bezpieczeństwo. Sygnalizuje relaks. Tworzy idealne środowisko wewnętrzne, aby krew płynęła tam, gdzie chcecie. Jan zaczął od tego jednego punktu na brzuchu i to był dobry początek. Ale jak mu wyjaśniłam, otwarcie głównej śluzy to tylko połowa sukcesu. Musicie również upewnić się, że autostrady prowadzące do tej bramy są szeroko otwarte i wolne od korków. To prowadzi nas do drugiego kluczowego punktu, potężnego węzła znajdującego się w miejscu, którego większość mężczyzn nigdy, przenigdy nie skojarzyłaby z erekcją, na wewnętrznej stronie nogi.
Ten punkt nazywa się Saninjiao, co tłumaczy się jako skrzyżowanie trzech yin. Jego współczesna nazwa to śledziona sześć. Możecie go znaleźć po wewnętrznej stronie podudzia. Najłatwiejszym sposobem na jego zlokalizowanie jest umieszczenie czterech palców poziomo na wewnętrznej stronie nogi, tak aby mały palec spoczywał na samym szczycie wewnętrznej kostki. Punkt śledziona sześć znajduje się tuż nad palcem wskazującym, zazwyczaj w tkliwym miejscu tuż za główną kością piszczelową. Nazywam ten punkt głównym skrzyżowaniem dolnej części ciała, a jego starożytna nazwa wyjaśnia dlaczego. Jest to wyjątkowe miejsce, w którym trzy główne szlaki, czyli meridiany, które zarządzają krążeniem i energią w ciele, biegną w górę od stóp i przecinają się. Pomyślcie o tym. Aby krew dotarła do miednicy, musi siłą przepłynąć przez wasze nogi. Wszelkie napięcie, wszelkie słabe krążenie w dolnej części ciała działa jak ogromny korek uliczny, spowalniając przepływ do strużki. Stymulując punkt śledziona sześć, wysyłacie sygnał do wszystkich trzech głównych autostrad naraz. Mówicie naczyniom krwionośnym w całej dolnej połowie ciała, aby się zrelaksowały, poszerzyły i usunęły zator. Więc teraz widzicie, jak one ze sobą współpracują. Punkt pierwszy. Naczynie poczęcia cztery to brama u celu podróży. Ten drugi punkt, śledziona sześć, zapewnia potężny, obfity przepływ ruchu na autostradzie prowadzącej prosto do tej bramy. Więc dałam Janowi instrukcje dotyczące tego drugiego punktu, pokazując mu dokładnie, jak stosować nacisk, jak w to oddychać, jak wykonywać powolne, okrężne ruchy. I mogę sobie tylko wyobrazić go w tym pierwszym tygodniu, siedzącego na krawędzi łóżka, prawdopodobnie czującego się trochę głupio. Oto on, emerytowany architekt, człowiek, który projektował budynki ze stali i szkła, teraz uciska swój brzuch i kostki, mając nadzieję na jakąś zmianę. Ale potem coś zaczęło się zmieniać. Powiedział mi, że pierwszą rzeczą, jaką zauważył, nie była nawet sypialnia. To było ogólne uczucie, ciepło rozchodzące się po dolnej części ciała. Poczucie spokoju i nowej więzi z własnym ciałem, której nie czuł od dziesięcioleci. Ciągłe, niskopoziomowe napięcie, które zawsze nosił w brzuchu i nogach, zaczęło się rozpuszczać. Po kilku dniach praktykowania obu punktów razem, on i jego żona postanowili spróbować intymności. Wykonał wcześniej rutynę, skupiając się na oddechu, starając się nie pogrążać w myślach. I to nie był cud. Nie miał znowu dwudziestu jeden lat. Ale było lepiej. Znacznie lepiej. Było więcej życia, więcej twardości, więcej niezawodności, niż doświadczył od bardzo, bardzo dawna. Powiedział mi, że uczucie, które go ogarnęło, to nie była tylko fizyczna ulga. To była nadzieja. Po raz pierwszy od lat poczuł, że nie jest tylko ofiarą starzejącego się ciała. Czuł, że znalazł pokrętło, którym może kręcić. Odzyskał część kontroli. Był niesamowicie podbudowany, ale powiedział mi też, że czuje, że jest tylko na osiemdziesięciu procentach.
Wtedy opowiedziałam mu o trzecim punkcie, tym, który naprawdę zamyka obwód i znajduje się w najbardziej nieoczekiwanym miejscu ze wszystkich. Jan był skupiony na przodzie swojego ciała. Tak jak prawie każdy z nas, myślimy o erekcji jako o czymś, co dzieje się przed nami i całkowicie zapominamy, skąd tak naprawdę pochodzi nasza fundamentalna moc, nasza podstawowa witalność. Pochodzi ona z pleców. Trzeci i ostatni punkt nazywa się Shenshu, co tłumaczy się jako morze witalności. Jego współczesna nazwa to pęcherz moczowy dwadzieścia trzy. Macie dwa takie punkty znajdujące się w dolnej części pleców. Aby je znaleźć, połóżcie dłonie na talii, jakbyście okazywali rozczarowanie, z kciukami skierowanymi w stronę kręgosłupa. Punkty te znajdują się w miękkiej, mięśniowej tkance po obu stronach kręgosłupa, na mniej więcej tej samej wysokości co wasz pępek. To nie jest przypadkowe miejsce. Te punkty leżą bezpośrednio nad waszymi nerkami. A co ważniejsze, tuż na szczycie nerek znajdują się dwa małe, niezwykle potężne gruczoły. Wasze nadnercza. Wasze nadnercza to fabryka stresu w organizmie. Kiedy martwicie się o sprawność, niepokoicie się życiem lub myślicie o terminie w pracy, pompują one hormony stresu, takie jak kortyzol i adrenalina. To właśnie aktywuje reakcję walcz lub uciekaj, o której mówiliśmy. I powiem to krystalicznie jasno. Stan walcz lub uciekaj jest absolutnym, numerem jeden, śmiertelnym wrogiem silnej erekcji. Nie możecie być jednocześnie gotowi do ucieczki przed tygrysem i gotowi do intymności. Wasze ciało po prostu na to nie pozwoli. Więc kiedy umieszczacie kciuki lub kłykcie na tych punktach i stosujecie głęboki, stały nacisk, robicie coś niezwykłego. Wysyłacie uspokajający, uziemiający sygnał bezpośrednio do fabryki stresu waszego ciała. To jakbyście dawali nadnerczom delikatny masaż, mówiąc im: wszystko w porządku. Odwołaj alarm. Nie ma zagrożenia. Ta czynność pomaga wam wyjść z tego zestresowanego stanu i przejść do parasympatycznego układu nerwowego, stanu odpoczynku i trawienia. Musicie być w tym spokojnym stanie, aby zdrowa erekcja mogła mieć miejsce. I teraz cały obraz staje się jasny. Punkt na brzuchu otwiera bramy. Punkt na nodze oczyszcza autostrady. A ten ostatni punkt na plecach to główny przełącznik, który wyłącza ogólnoustrojowy hamulec awaryjny, który w pierwszej kolejności uniemożliwiał przepływ. Więc teraz macie te trzy klucze. Ostatnim krokiem jest połączenie ich wszystkich w prosty, powtarzalny rytuał, który przemienił osiemdziesiąt procent Jana w stałe, pewne sto procent. Pomyślcie o tym jak o waszej osobistej rozgrzewce przed szczytową formą. Oto pełny, pięcio do dziesięciominutowy rytuał przed intymnością.
Po pierwsze, znajdźcie ciche miejsce, gdzie możecie wygodnie usiąść lub stanąć. Zacznijcie od pleców, od punktów morza witalności. Umieśćcie kciuki po obu stronach kręgosłupa i delikatnie oprzyjcie się do tyłu, używając ciężaru ciała, aby zastosować ten głęboki, stały nacisk. Zamknijcie oczy, weźcie pięć powolnych, głębokich oddechów. Z każdym wydechem mówicie swojemu systemowi stresu, aby przeszedł w tryb offline. Wyłączacie hamulec awaryjny. Następnie usiądźcie i przejdźcie do głównego skrzyżowania, na wewnętrznej stronie nogi, punktu śledziona sześć. Połóżcie jedną stopę na przeciwnym kolanie. Zastosujcie tę samą technikę, o której mówiliśmy. Mocny nacisk przez dwadzieścia do trzydziestu sekund, a następnie dziesięć sekund powolnych, okrężnych ruchów. Zróbcie to dwa lub trzy razy na każdej nodze. Robiąc to, oczyszczacie ścieżkę, otwieracie autostrady dla swobodnego przepływu energii i krwi. Na koniec kończycie na morzu energii, punkcie naczynie poczęcia cztery poniżej pępka. Możecie to zrobić siedząc lub nawet leżąc. To jest ostateczne polecenie. Zastosujcie nacisk, oddychajcie głęboko brzuchem i wykonajcie swoje dwa do trzech cykli. Hamulec jest wyłączony, autostrady są czyste, a teraz otwieracie bramy. Wykonujecie całą tę sekwencję od pięciu do trzydziestu minut przed planowaną intymnością. Efekty fizjologiczne, ta gotowość i zwiększony potencjał przepływu krwi mogą trwać od trzydziestu minut do ponad godziny, dając wam hojne okno możliwości. Ale proszę, zrozumcie to. To jest o wiele więcej niż mechaniczna lista kontrolna. To rytuał pewności siebie. Sam akt poświęcenia tych kilku minut dla siebie demontuje lęk przed sprawnością, zanim zdąży się zacząć. Nie jesteście już pasywnym pasażerem, mającym nadzieję na najlepsze. Stajecie się pilotem, aktywnie przygotowującym swoje ciało na połączenie. I o to w tym wszystkim ostatecznie chodzi. Te trzy punkty to nie magiczny przycisk. To mapa. Mapa, która prowadzi was z powrotem do wrodzonej mocy, którą wasze ciało już posiada. Mocy, o której mogliście myśleć, że zaginęła w czasie. Macie zdolność komunikowania się z własnym układem nerwowym, wpływania na przepływ krwi i bycia aktywnym uczestnikiem własnej witalności. Nie chodzi o gonienie za wspomnieniem tego, kim byliście w wieku dwudziestu lat. Chodzi o bycie absolutnie najlepszym, najbardziej żywotnym mężczyzną, jakim możecie być tu i teraz, dzisiaj. Podróż do lepszego zdrowia to droga, którą wszyscy powinniśmy kroczyć razem. Więc jeśli uznaliście te informacje za cenne, proszę, nie zatrzymujcie ich dla siebie. Pomyślcie o jednym przyjacielu, jednym bracie, jednym mężczyźnie w waszym życiu, który może borykać się z tym w milczeniu i podzielcie się z nim tym filmem. To naprawdę może zrobić ogromną różnicę. Aby poznać więcej prawd o odzyskiwaniu zdrowia po pięćdziesiątce, upewnijcie się, że subskrybujecie kanał i włączacie powiadomienia. I na koniec chcę usłyszeć waszą opinię. Czy ta technika była dla was zupełnie nowa? Dajcie mi znać, co myślicie w komentarzach poniżej. Czytam je wszystkie. Dziękuję za oglądanie.